Posłowie prawicowi z PiSu mówią, że L G B T chce uczyć nasze dzieci masturbacji w przedszkolu. A ja wam powiem, że ja żałuję, że za moich czasów nie było e, jakiegoś nauczyciela z L G B T, bo nikt mnie nie uczył masturbacji, ja do wszystkiego musiałem własnymi rękami dojść. Ja na przykład e, do masturbacji dochodziłem metodą prób i obłędów. Tak, bo na początku powiem wam, że ja pocierałem się po czole, nie? Potem tu aż mi zakola się co zrobiły. Potem trzepałem sobie ucho i też nic. Tarłem normalnie pępek, zero. I w końcu pytam się kolegę jednego, bo on był z rodziny lewaków i powiedział mi, że najlepiej się onanizować na Indianina, nie? Ja mówię, a jak to jest na Indianina? A on mówi normalnie, patrzysz się, czy nikt nie idzie i wiesz, i robisz swoje, nie? Tylko że ja nie wiedziałem, gdzie właśnie to swoje trzeba robić, nie? I tak wróciłem do domu, nie? Matka tam coś w kuchni, ja do pokoju się zamknąłem i wie, i patrzę, czy nikt nie idzie i dawaj, nie? Zacząłem od pępka, no i jadę pępek najpierw, nie, ale nic, no to potem zacząłem trzepać ucho i, i szukam, czy nikt nie idzie, potem zacząłem policzki nacierać, trzepać policzki, nic. I normalnie tak sobie wytrzepałem policzki, że do czerwoności wyczepałem. Matka wchodzi do pokoju, a co ty masz takie czerwone policzki? I pewnie się masturbowałeś. Ja, ja mówię, no właśnie nie, bo nie wiem jak. Takie miałem dzieciństwo przez brak L G B T. A dziewczynki to to samo, Jezu, te biedne dziewczynki, jak one kombinowały u nas w przedszkolu, naciągały gumy na nogi, dwie stały naciągnięte gumy na nogach, jedna na środku tam przez te gumy skakała, nóżki krzyżowała, nic. Potem na zajęciach praktyczno-technicznych to przecież y, dopiero jak one zaczęły szydełkować i na drutach robić, to przecież no, by, nawet same nie wiedziały, jak były blisko już odkrycia prawdy. I powiem wam szczerze, chociaż jestem lewakiem, to dzisiaj już wiem, że seks bez prawdziwej miłości nie ma sensu. Dlatego do łóżka biorę tylko te najbardziej ukochane świerszczyki. I powiem wam szczerze, żal mi tylko prawdziwych takich patriotów prawych i prawdziwych, którzy swoje życie erotyczne e, e, też zaczynali bez nauczyciela masturbacji. To trzepać ucho na Indianina to, to tak jakby naładować telefon, podłączając go do skakanki. I na końcu chciałem powiedzieć jeszcze pojednawczo do wszystkich prawych i posłów, i sprawiedliwych, i szlachetnych. Napiszcie proszę, ile razy w tygodniu się nie masturbujecie.